Dzień dobry! To znaczy witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Dragon Ball Z Dokkan Battle. Dzisiaj, moi drodzy, w sumie taki odcinek ze samochodów, bo jak wiecie, uzbierałem 103 Dragon Stonesy. Nie wiem, może do tego zagram sobie jeszcze i ja jakieś tam gierki zobaczę. Dzisiaj tak, dlatego nagrywam to, bo weszły nowe summoningi, weszły nowe tutaj banery, na których są stare postacie, których jeszcze nie miałem. Jest Super Dokkan Festival, jest Extreme, gdzie będziemy dzisiaj tutaj polować. Otworzymy sobie dwa multi, plus jednego tutaj. Słuchajcie, czy to mi starczy? 5, kurde, starczy mi. No to wiecie co, otworzymy sobie tego jednego i tego jednego, bo jak wiecie, mam tutaj 5 ticketów i sobie tutaj 5 ticketów od razu otworzę. Myślę, że to jak będzie najlepsze rozwiązanie. Moi drodzy, czekajcie chwilę. Dobra, już wróciłem. Dobra. Jak ja mówię, otworzymy sobie tutaj te Dokkan Festival. Mówię, tutaj są jeszcze te Get Peach Dokkan, wow. Dobra, ale nie o to dzisiaj jeszcze chciałem sobie tutaj nie zareklamować, tylko wytreningować. To ja chciałem. Androidy, tak. Numerem 8. Przydałoby mi się trochę, dobra, bez tego jednego taka dwa im starczą. Tylko żeby ten atak 10 był. I mam te niebieskie orby, nie? Okej, jedna misja wykonana, więc może jakieś tam Dragon Stonsy wlecą. Dostałem 30 Dragon Stonesów, więc naprawdę dużo. No, 620 rank, więc tutaj też nie źle. Jezu. To ja muszę porobić. Dobra, wiecie co? Porobimy sobie ten event. Dzisiaj sobie zrobimy go kolejny raz, drugi raz. O tak, poproszę. Event za 10, no weźmiemy sobie na przykład tego takiego randomowego. I lecimy! Dobra. Tutaj mamy, o Jezu, niestety nie na to. Pójdziemy sobie środkiem oczywiście. Zobaczymy sobie z nim. Z Intelligence, czyli powinno być gładko, bo tutaj jeśli będzie Vegito Blue, no to powinien sobie go <laughs> łatwo poradzić. No, zrobimy tak.
Kurczę, nie ma super ataku. Ten ma. Dzisiaj pojawi się jeszcze odcinek z paczki od widza, ten. Jak nie wiem, czy wrzucę przed. Myślę, że po paczce od widza. Za chwilę nagrywam paczkę od widza i myślę, że to będzie na razie ostatnia paczka, bo jakoś mi nie sprzyja otwieranie paczek. Oj, niestety się nie udało. Może tutaj będzie jedynka, niestety trójeczka. Ale dużo medali zebrałem. Dobra. Zrobiliśmy sobie event. Bardzo ładnie. Zrobiłem trochę medali. Trzy, jeszcze raz będę się musiał chodzić. Dobra, moi drodzy, to my przechodzimy w tym momencie do summonów. Myślę, że na pierwszy ogień wlecą single summony od Super Dokkan Festival, bo myślę, że ich tutaj nie będę robił na razie. No jak zrobię, to będzie mój błąd. Może będzie Fusion. Kurczę. Cały czas postaram się pokazywać te Fusion, ale cały czas jak jest odcinek, jest Vegeta, a nie ma transfuzji. Nie wiem. To jest Botamo. SLK. Dobra, lecimy dalej. Nie przejmujmy się. Bu i Gohan? Okej, czyli Krapik. Znaczy SLK pewnie będzie. Albo LK. A nie, SLK, dobrze, dobrze. Super Dokkan Festival Ticket. Nie, ja chcę robić multi, ja sobie zrobię to na Extreme, bo moim zdaniem na Extreme są lepsze postacie. Okej, tutaj mieliśmy SSJ. Drugi. I druga forma. Jest! <coughs> O kurczę. Oż ty, Vegeta. Oj, będzie duplikacik, coś czuję. Dzisiaj od razu go władujemy. Moi drodzy, jest, mamy Vegetę. Może się uda coś jeszcze wydropić. Bo jest to karta, którą chciałem na kopię do Hidden Potential. Na pewno wykorzystam w dobrych celach. Jest to tak słabo. A jest SSJ, no. O tyle dobrego. I jedynka, dobra, to będzie SLK.
O Jezu, i to jeszcze Tin. Tin. I ostatni, moi drodzy, single summon. Lecimy. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego mam to napisane Naberatik. Naberatik. Bo nie wyszła mi cała nazwa, niestety. Zamienisz się? Nie ma, nie zamienił się. Myślałem, że tak długo to ściąga. Jeszcze długo nie było Rainbow. O, <laughs> teraz leciała Erka. No, moi drodzy, przechodzimy w tym momencie tutaj do Cella. To będzie kopia? Tak, to będzie kopia. Tylko że aj! Znowu będę musiał ulepszyć tą. Aj! Dobra, nieważne, ulepszę, spokojnie. Bo damy znowu wyserką. Który chyba jeszcze nie miałem. A przechodzimy teraz do Hidden Potential. Nie no, chyba nie ulepszę sobie tego, nie? Brakuje mi orbów. Czekajcie. Training. Awaken. I to jest ostatnia mapka, nie, nie. Dobra. Trzymamy tych dur tutaj RDK, więc. <clears throat> Później zrejtuję grę, ja teraz. Tutaj coś dostałem. Na pewno nie z misji codziennych, ze specjalnych. Trochę Herkulesa. No, całkiem spoko, to zawsze tam 5000 zeni. <coughs> Przepraszam, się przyda. Nie, dobra, teraz tak. No, może sobie nam uda się go ulepszyć dalej. Gdzie on jest tutaj? Tutaj. Dobra, lecimy tak po prostu. Dobra. Będzie? Niestety nie mam. Okej, potrzebuję tych medali. Dobra, będę sobie je farmił później. Dobrze, to w tym momencie otwieramy sobie tutaj jeden Extreme charakter. Dobra, ale najpierw sobie otworzymy tutaj Extreme Z Battle. Czy tutaj będziemy mieli te with coiny, więc spokojnie. Otworzymy sobie, <clears throat> zdobędziemy sobie za niedługo Goku SSJ4, mam nadzieję. A chcę sobie otworzyć te samochody, bo za niedługo zniknie banner. Pekata, o Jezu.
No kurczę, nigdy nie będzie fuzji, serio. Ajajaj. Dobra. I liczymy na coś nowego. Dr. Gero, Vegeta, Master Shen, to znaczy Master Roshi, Dodoria, Cymbal, <laughs> Babidi, Herkules, 19, Yamcha. No i jest Zamasu! Jest! Ja pierdzielę! To nie jest Goku, ale też może być. 10 coinów. Kurde, wiecie co? A zróbmy jeszcze jednego. Pierdzielę tamten banner. Pierdzielę tamten banner. Zróbmy z tego jeszcze jeden, co? Robimy? Kurde. Może akurat trafimy Goku. Jeśli trafimy Goku albo kogoś dobrego, to się opłaca. Jeśli nie trafimy kogoś dobrego, to i... Oh my god, oh my god. Herkules na Bu. Rainbow. Rainbow! Od dłuższego czasu nie było. Proszę, Goku. Gokuła! Goku! Dajesz! Wydrop mi w końcu. Ile ja na ciebie czekałem. Videl. Jeśli to będzie inna postać, to się wkurzę. To byłem, bo było tyle tych... Był Herkules na Bu. Było Rainbow, był SSJ3. Nie ma i inny tekst od Goku. Frost. Nie ma mowy, żeby było coś innego niż Goku. Bogos. Uuu, Gogeta! O Jezu, też się cieszę. Gogeta, ale nie ten Gogeta. Może też będzie jeszcze ciekawego? Będzie. Jeszcze będzie jedna pewnie. Czy to jest ostatnia? Nie, to nie jest ostatnia. Nie ten Goku! Nie! Dlaczego ten Goku? Ja chciałem innego Goku! No dobra, Gogeta może być, spoko, nie narzekam. A ten Goku? Tego Gogeta jest naprawdę spoko.
Ale no, żeby nie wydropić Gogety, to jest naprawdę, żeby nie wydropić Goku, to jest naprawdę żal. Żal nad żalami. To, moi drodzy, wiecie co? Myślałem, że coś dobrego i było tyle dobrych rzeczy, 152. Mogę sobie kupić Gogetę, mogę sobie kupić sobie na Broly'ego. Ale nie chcę. Nie chcę. A ulepszę sobie Zamasu. Dlaczego nie? Zamasu. Zamasu, co tutaj miałeś? Zobacz, tak szósty. Podniesiemy cię trochę. Dobra. Ja myślałem, że Goku SSJ4. No wyleciał Goku, a nie ten Goku. Dobra, siódmy. Teraz High Potential. Zamasu. Odblokujemy czwartą ścieżkę. Zamasu. Oh yes. Ja maksymalnie tyle mogę zrobić. Na razie. Dobra, moi drodzy, myślę, że to na tyle. Dobra. Podsumowując dzisiejszy opening. Wyleciał nam Gogeta. Bardzo się z niego cieszę. Co prawda mniej się cieszę z gdzie on tutaj jest ten Goku. Z tego Goku się mniej cieszę, bo myślałem, że będzie SSJ4. Patrzę, jakiś shit i kurczę, mówię, nie, to nie może być to. Co jeszcze tutaj dzisiaj dropnęło? No dropnęło nam, Vegeta dropnął nam duplikat dzisiaj. I w sumie to tyle, jeśli chodzi. Czy przegapiłem jeszcze jakieś samony? Ale tak extreme. No moi drodzy, za jeden tutaj single sobie otworzymy na końcu friend, może fajnego coś wypadnie, chociaż żałuję. Chociaż wątpię, znaczy... Trzy postacie. To jeszcze nic nie Dobra, SSJ już coś może zwiastować.
Nie wierzę. Moje drogie. Moje drogie. I ile mam szans, żebyście mi podniosły superatak? Nie ma żadnej procentów. Dobrze. Czyli w tym momencie to staje się shitem. Czyli ja sobie je ulepszę, bo <laughs> coś czuję, że będą nam jeszcze tutaj potrzebne. Ulepszę wersję Androidów na motorku, jeśli tam na wersję UR, i jeśli niestety nie wejdą, no to już nie wiem, co mam zrobić. Nie ulepszę jej wyżej, tylko na wersję na motorku mogę ulepszyć. Nie mam za serio. Już i wszystko wytraciłem. No moi drodzy, nieważne. Ja się dzisiaj z wami już żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Ja zaraz się zabieram za nagrywanie pierwszego odcinka ze Spaczką Widza, czyli na dzisiaj pierwszego odcinka i kolejnym odcinku z Paczki Widza. Ja się z wami żegnam na dzień dzisiejszy. To tyle ze Dragon Balla. Ze Dragon Balla. Cześć!